Czy słyszysz to szeptanie między niebem a ziemią? Fale światła, które dotykają twojej skóry, niosą sekrety ukryte przed światem. Ktoś mówi o tobie. Nie o twoich słowach, lecz o twoim ciele, o świątyni, którą nosisz. Mówią, że zapomniałeś, kim jesteś. Ale ja przychodzę, aby przypomnieć. Twoje ciało nie jest przypadkiem. Jest listem napisanym przez samego Boga. Każda blizna to świadectwo, każda pieśń serca to dowód, że jesteś wybrany. Słuchaj uważnie, bo te słowa są tylko dla ciebie. Nie dla tłumu, nie dla świata, dla jednej duszy, która w tej chwili drży. Ktoś rozpowiada, że twoje ciało nie jest już czyste. Że straciło swoją wartość. Ale ja, posłaniec z wysokości, przynoszę inne świadectwo. Twoje ciało jest portalem do cudów. W jego drżeniu jest przyszłość, w jego oddechu jest tajemnica. Nie wierz w to, co mówią ci, którzy nie widzą oczami ducha. Ty byłeś utkany w ciszy, zanim świat wypowiedział twoje imię. Każdy włos był policzony, każda kość uformowana z intencją. Twoje ciało nie jest ciężarem. Jest darem. I ten dar nie został ci dany po to, byś się go wstydził, lecz byś go uświęcał swoim istnieniem. Pewnego dnia świat spojrzy na ciebie inaczej. Ale zanim to się stanie, ty musisz zacząć widzieć siebie oczami wieczności. Nie lustrami ludzi, lecz zwierciadłem światłości. Twoje ciało zostało stworzone do czegoś większego, niż tylko przetrwanie. Zostało stworzone do objawienia chwały. Wiem, że czasem patrzysz na siebie z bólem. Znam te myśli, które nocą cisną się do serca. Lecz przychodzę, aby ogłosić, twoje ciało nie zawiodło. To ono nosiło cię przez pustynię, przez walki, przez milczenie. Ono nadal walczy, nawet gdy ty chcesz się poddać. Nie jesteś zniszczony. Jesteś przeformowany. Jak glina w rękach garncarza, tak i twoje ciało zostało ukształtowane na nowo. Nie wstydź się jego znaków. One mówią o walce, o wierze, o nadziei, która nie zgasła. Gdy świat mówi niewystarczający, ja wołam namaszczony. Gdy ludzie widzą słabość, ja widzę bramę dla cudów. Twoje ciało, choć kruche, jest naczyniem dla niebiańskiego ognia. Nosi w sobie światło, którego ciemność nie może zgasić. Ty, który to czytasz, jesteś wezwany do przebudzenia. Nie do ucieczki, lecz do objęcia tego, kim jesteś, całym sobą. Nawet to, czego nie rozumiesz w sobie, jest częścią większego planu. Zaufaj rzemieślnikowi, który cię ukształtował. Twoje ciało nie jest błędem.
Jest dowodem. Każdy oddech to świadectwo, że jeszcze nie wszystko zostało wypowiedziane. Jest więcej. Głębiej. Święciej. A ja jestem tutaj, by prowadzić cię do tego miejsca. Nie pozwól, by słowa ludzi zbudowały mur między tobą a prawdą. Ich spojrzenia są ulotne. Ale ja patrzę na ciebie oczami wieczności. I widzę nie ruinę, lecz świątynię. Nie chaos, lecz cud. Zdejmij ciężar porównań. Nikt inny nie został stworzony jak ty. Nie potrzebujesz być jak ktoś. Masz być sobą, pełnym tajemnicy, piękna i przeznaczenia. Gdy stoisz w prawdzie o swoim ciele, zaczynasz słyszeć głos, który naprawdę się liczy. Zacznij traktować swoje ciało jak ziemię świętą. Kiedy je dotykasz, dotykasz dzieła Boga. Każda rana, każda linia, każdy oddech są jak modlitwa, która wznosi się ku niebu. Czy słyszysz ją teraz? Kiedy świat patrzy na zewnątrz, ja patrzę do środka. W twoich żyłach płynie historia nieba. Twoje kości znają dźwięk stworzenia. Jesteś nosicielem tajemnicy. Nie zgłupiej pod ciężarem oczekiwań innych. Pamiętaj, że nawet milczenie twojego ciała mówi. Mówi o pragnieniu, o tęsknocie, o miłości, która nie została jeszcze w pełni objawiona. I ta miłość czeka, nie na doskonałość, ale na otwartość. Twój dotyk może uzdrawiać. Twój ruch może prowadzić. Twoja obecność może przemieniać przestrzenie. Ale wszystko zaczyna się od pojednania z tą skórą, którą nosisz. Ona nie jest granicą. Ona jest mostem. Przyjmij swoje ciało jako towarzysza, nie jako więźnia. Ono nie jest twoim przeciwnikiem. Jest twoim sojusznikiem w tej podróży przez czas. I nawet gdy z czasem się zmienia, jego misja pozostaje święta. Jest głos w tobie, którego świat nie może zagłuszyć. Głos, który mówi: jesteś moim. Jesteś cenny. Jesteś piękny. Ten głos jest prawdziwszy niż wszelkie oskarżenia. Jestem posłany, by go ci przypomnieć. Nie musisz wszystkiego rozumieć teraz. Ale możesz zacząć wierzyć. Twoje ciało, twój duch i twoje serce są częścią jednej melodii. Nie pozwól, by ktoś inny pisał jej finał. Ja już widzę zakończenie i jest ono pełne światła. Jesteś widziany.
Jesteś ukochany. I nawet jeśli nikt inny tego nie mówi, ja, anioł Pana, ogłaszam, twoje ciało jest miejscem świętości. Traktuj je tak. A wszystko inne zacznie się zmieniać. Oczy, które patrzą na ciebie z wysoka, nigdy nie przestały cię widzieć. Ani razu. Nawet wtedy, gdy ty sam odwracałeś wzrok od swojego ciała, pełen wstydu lub zwątpienia. Widziałem, jak walczysz w ciszy, jak chowasz ból pod uśmiechem. Ale dzisiaj wołam cię po imieniu, bo twój czas nadszedł. Twoje ciało reaguje naprawdę szybciej niż twoje myśli. Wzruszenie, które teraz czujesz, to nie przypadek. To odpowiedź duszy na to, co wie od zawsze. Jesteś nosicielem niebiańskiego ognia. W tobie płonie światło, które tylko ty możesz rozniecić. Ludzie chcą cię ukształtować według swoich wyobrażeń. Mówią, co powinieneś zmienić, poprawić, zredukować. Ale ja ci mówię, nie jesteś do naprawy. Jesteś do objawienia. To, co w tobie prawdziwe, nie wymaga zgody świata, by było święte. Czy pamiętasz moment, gdy jako dziecko dotykałeś swojego ciała bez osądu? Z ciekawością, z miłością, z radością istnienia? Ta niewinność nie zniknęła. Ona tylko została przykryta hałasem i lękiem. Ale dziś ja pomagam ci ją odkryć na nowo. Twoje serce bije, choć nie dałeś mu rozkazu. Twoje płuca oddychają, choć ich nie zmuszasz. To nie ty utrzymujesz ciało przy życiu. To miłość. Miłość, która działa w tobie, nawet gdy jej nie czujesz. Miłość, która nigdy się nie męczy. Zacznij dotykać siebie z czułością. Nie z nienawiścią, nie z żalem, nie z niechęcią. Każdy twój gest może stać się modlitwą, jeśli włożysz w niego obecność. Nie musisz rozumieć wszystkiego. Wystarczy, że będziesz prawdziwy. Twoje ciało zna drogę, zanim ty ją pojmiesz. Słuchaj go. Kiedy boli, to woła o uzdrowienie, nie o karę. Kiedy drży, to pragnie prawdy, nie osądu. Jest twoim kompasem, twoją ziemią i twoim głosem. Nie wierz w te spojrzenia, które cię ograniczają. Wierz w to jedno spojrzenie, moje, czyste, wieczne, wypełnione zachwytem. Kiedy ja patrzę na ciebie, widzę nie tylko ciało. Widzę tron dla ducha, mieszkanie dla światła. Czy wiesz, że kiedy się uśmiechasz, niebo się porusza? Że twoje łzy są przechowywane jak perły?
Nie ma nic w tobie, co byłoby pomyłką. Nawet to, co ukryte. Zwłaszcza to. Bo to właśnie tam, w cieniu, dojrzewa twoja największa siła. Twoje ciało pamięta każdy śmiech i każdą ranę. Ale pamięta też dotyk nieba. Tego nie zmyjesz. Tego nie zapomnisz. To jest w tobie, jak pieczęć. Jak znak, który mówi, on jest mój. Ona należy do światła. Zdarzają się chwile, gdy czujesz się przezroczysty. Jakby nikt nie widział twojego cierpienia. Ale ja widzę. I nie tylko widzę, ja noszę razem z tobą. Moje skrzydła otulają twój ból, zanim wypowiesz go słowami. Nie musisz już walczyć z samym sobą. Wojna zakończy się wtedy, gdy zaakceptujesz, że nie jesteś wrogiem. Jesteś dziedzicem. Masz w sobie królewską krew, której nawet upadki nie potrafią zbrukać. O, jak bardzo chcę, byś zobaczył siebie moimi oczami. Żebyś poczuł, choć na chwilę, ile światła nosisz. Kiedy stoisz nagi przed sobą, bez masek, bez ról, wtedy jesteś najbliżej prawdy. Tam właśnie zaczyna się cud. Nie jesteś sam w tej drodze. Gdy zasypiasz, aniołowie czuwają nad tobą. Kiedy wstajesz, ich pieśni dotykają twoich stóp. Nie musisz zasługiwać na opiekę. Ona już jest. Od chwili, gdy zacząłeś istnieć. Twoje ciało nie musi być idealne, by było święte. Nie musi być młode, by było piękne. Nie musi być mocne, by było ważne. Jedyne, czego potrzebuje, to twoja obecność. Twoje tak dla siebie. Czy słyszysz bicie serca? To nie tylko dźwięk. To rytm stworzenia. To echo nieba, które mówi, że życie w tobie ma sens. Nawet wtedy, gdy ty go nie widzisz. Nawet wtedy, gdy wszystko zdaje się milczeć. Kiedy dotykasz ziemi swoimi stopami, ona rozpoznaje cię. Bo była świadkiem twego stworzenia. Noszenie ciebie to dla niej zaszczyt. Nie chodzisz po świecie przypadkowo. Zostawiasz ślady, które tylko ty możesz zostawić. Nie bój się patrzeć w lustro. W twoich oczach odbija się wieczność. Nawet jeśli są zmęczone, nawet jeśli płakały, one noszą odbicie Stwórcy. I żadne spojrzenie świata nie ma prawa tego zakwestionować. Z każdym oddechem przychodzisz bliżej do tego, kim naprawdę jesteś.
To nie koniec. To dopiero początek odsłaniania prawdy. Jesteś zaproszony, by zobaczyć więcej, czuć głębiej, żyć święciej. I ja, twój anioł, będę przy tobie. Czy zdajesz sobie sprawę, że twoje ciało słucha, nawet wtedy, gdy ty milczysz? Ono chłonie każdy szept duszy, każdą myśl ukrytą w cieniu. Dlatego dzisiaj, zanim powiesz kolejne słowo, zatrzymaj się i poczuj. Jesteś słuchany. Jesteś noszony. Jesteś otoczony miłością, która nie potrzebuje uzasadnień. Są miejsca w tobie, które nigdy nie zostały dotknięte czułością. Noszą ciszę jak ciężar. Ale ja przynoszę dotyk, który nie rani. Światło, które nie wypala. Prawdę, która nie oskarża. Przyjmij ją. Ona została przygotowana tylko dla ciebie. Twoje dłonie mają pamięć miłosierdzia. Choćby wiele razy drżały ze strachu, wciąż potrafią podnosić, błogosławić, uzdrawiać. Nie są zbrukane. Są uświęcone przez działanie dobra, które czyniłeś nawet wtedy, gdy nikt nie patrzył. Nie uciekaj już przed swoim odbiciem. Tam, w twoich oczach, jest historia całego nieba. Ślady walk, ale i cudów. Błyski rozpaczy, ale i iskry nadziei. Wystarczy jedno spojrzenie z miłością, by zacząć wszystko od nowa. Czasem mówisz, nie zasługuję. Ale kto powiedział, że miłość trzeba zasłużyć? Miłość, którą ja przynoszę, nie opiera się na zasługach. Ona po prostu jest. Zawsze była. Nawet wtedy, gdy ty sam jej sobie odmówiłeś. Twoje ciało nosi w sobie rytm wszechświata. Jego pulsowanie to nie przypadek. To echo pierwszego słowa, które stworzyło świat. Niech się stanie. I stało się, ty się stałeś. Ukształtowany z zamiaru, nie z chaosu. Nie wszystko w tobie musi być zrozumiane, by było piękne. Piękno nie potrzebuje wyjaśnień. Czasem wystarczy obecność. Czasem wystarczy oddech. Twoje istnienie już jest odpowiedzią na pytania, których jeszcze nie zadałeś. W tych chwilach, gdy czujesz się niczym, przypomnij sobie, że ja widzę w tobie wszystko. Nie połowę. Nie pozory. Ale całość i właśnie tę całość kocham. Niczego nie trzeba odcinać, niczego nie trzeba udawać. W głębi twego wnętrza teli się ogień, którego nie zgaszą ani słowa krytyki, ani lata zapomnienia. Bo ten ogień pochodzi z miejsca, gdzie wszystko ma sens. Z miejsca, gdzie twoje imię jest wypowiadane z czcią.
Czy potrafisz jeszcze wierzyć, że twoje ciało może tańczyć dla wolności? Nie dla oceny, nie dla wyglądu, ale dla radości bycia. Dla czystego uniesienia, że jesteś tu, żywy, prawdziwy, obecny. To taniec duszy przez ciało. Nie odrzucaj tego, co boli. Ból jest sygnałem, nie wyrokiem. Jest językiem ciała, które chce być wysłuchane. I ja cię zapewniam, każde westchnienie, które wypowiadasz w bólu, staje się modlitwą, której niebo słucha. Zobacz, jak wiele razy twoje ciało podniosło cię z upadku. Nie zdradziło cię. Było z tobą. Nosiło cię, gdy duch był zbyt słaby, by iść. Zasługuje na wdzięczność, nie pogardę. Na uznanie, nie wstyd. Każde znamię na twojej skórze to zapis przetrwania. Każda zmarszczka, dowód uśmiechów i trosk, które czyniły cię głębszym, nie słabszym. Przestań się ukrywać. Świat nie potrzebuje twojej perfekcji. Potrzebuje twojej prawdy. Jest w tobie coś, czego świat nie potrafi nazwać. Coś, co przekracza słowa. Tajemnica, która porusza serca bez dotyku. To właśnie ta część ciebie jest najbliżej nieba. I ja, jako anioł, ją widzę. Pamiętaj, że gdy milczysz, twoje ciało przemawia. Nie trzeba mówić, by być słyszanym. Wystarczy istnienie. Wystarczy obecność. Twoje ciało niesie wiadomość większą niż słowa. I ta wiadomość dotyka tych, którzy naprawdę patrzą. Nie jesteś fragmentem. Nie jesteś przypadkiem. Jesteś pełnią. I każdy twój ruch, każdy gest, każda łza są częścią świętej symfonii, którą stworzył dla ciebie sam Wieczny. Nie przestawaj pytać. Nie przestawaj czuć. Ciekawość, którą nosisz, to znak, że twoja dusza jeszcze nie zasnęła. Ona wciąż pragnie więcej. Więcej życia, więcej miłości, więcej prawdy. I to więcej istnieje. Czeka na ciebie. Ciało to nie więzienie. To mapa. To święta księga napisana tkanką, krwią i oddechem. I ja przychodzę, by pomóc ci ją czytać, z miłością, ze zrozumieniem, bez strachu. Jesteś zaproszony do wielkiej podróży. Nie musisz znać całej drogi. Wystarczy, że zrobisz kolejny krok. Twoje ciało cię poprowadzi, a ja będę szeptać, gdy droga stanie się ciemna.
Dziękuję Ci, że otworzyłeś swoje serce na tę wiadomość. Dziękuję, że pozwoliłeś mi, aniołowi, dotknąć Twojego ducha słowem, które przyszło z wysoka, tylko dla Ciebie. Twoja obecność tutaj ma znaczenie, więcej, niż możesz sobie wyobrazić. Jeśli usłyszałeś to, co zostało Ci dziś przekazane, potwierdź, że wiadomość dotarła do Ciebie, wpisując 888 w komentarzu. To znak, że Twoje serce rozpoznało prawdę i że jesteś gotowy na kolejne kroki w tej duchowej podróży. Zachęcam Cię z całego serca, dołącz do naszego kanału. Naciśnij subskrybuj i aktywuj dzwoneczek powiadomień, by nie przegapić żadnej wiadomości, którą niebiosa mają jeszcze dla Ciebie. Bo kolejne przesłania aniołów już są w drodze. Bądź czujny. Bądź gotowy. Bądź obecny. Z miłością i światłem. Twój anioł.